Boże przesłanie do Ciebie dzisiaj rozbrzmiewa. Aniołowie ogłaszają, że nadszedł czas, błogosławieństwo jest gotowe, aby uświetnić Twoją ścieżkę. Jeśli masz wiarę, niech to anielskie przesłanie rozbrzmiewa. Proszę, nie lekceważ go. Jesteś poddawany próbie, a aniołowie są gotowi zmienić sytuację na Twoją korzyść. Jeśli przyjąłeś obecność aniołów, to słuchaj wskazówek swojego serca, domagaj się tej prawdy i hojnie się nią dziel. Jeśli Twoja wiara w Boga jest niezachwiana, wyraź ją poprzez proste lubię to dla tego filmu. Transformacja jest w toku, bezwładność w Twoim życiu przekształca się w pęd, niedostatek w obfitość, zamieszanie w jasność, a dyskomfort w spokój. Tutaj stoisz na rozdrożu transformacji. Aby potwierdzić swoją zgodę, wpisz jedenastego listopada. Bóg daje mądrość wdzięczności za obecny stan, kultywując serce, które docenia nadchodzące dary. Błogosławieństwa spływają w boskim czasie. Orkiestracja życia zapewnia każdemu dostosowanie się do przeznaczonej mu przestrzeni. Stracone okazje są niewyobrażalne, nawet jeśli podążają krętą drogą do Twoich drzwi. Aby wzmocnić swoją afirmację, wpisz dwieście dwudziestej drugiej. Przewidujemy, że pieniądze spadną na Ciebie jak deszcz, rozpuszczając Twoje dni finansowego napięcia. Fala szczęścia ogarnie Cię, na nowo definiując Twój finansowy krajobraz. Waluta fortuny wkrótce ozdobi Twój dom. Miej wiarę, w ciągu kilku godzin Twoje oblicze będzie promieniować radością. Umocnij tę obietnicę, okazując swoją lojalność poprzez lubię to i zaoferuj głośne tak, aby przypieczętować swoją afirmację. Bóg przypomina Ci, abyś na nowo rozpalił emocje, abyś rozpoznał swoje niezachwiane towarzystwo w tej podróży. On dba o Twoje wyzwania i wysłał anioły w Twojej służbie. Pozbądź się stresu, bo czeka Cię niezwykłe zakończenie. W rzeczywistości Twoje oczekiwanie powinno zostać rozpalone, ponieważ zbliżające się radosne zakończenie ma moc zadziwiania. W chwili obecnej Bóg zapowiada odsłonięcie nowego progu, wejścia do życia wolnego od pożyczania, żebrania lub zmagania się. Zbliża się przepaść Twojego przełomu, a Twoje odrodzenie zdezorientuje Twoich przeciwników. Dziś głosy sprzeciwiające się Twojemu przeznaczeniu zostały uciszone. Jeśli niezachwianie ufasz Bogu, wyraź swoje przekonanie, wpisując trzysta trzydzieści trzy.
Rozpoczynasz nowy etap, w którym fale fortuny będą sprzyjać każdemu twojemu przedsięwzięciu. Czas uczenia się na zmaganiach osiągnął szczyt. Pracowałeś, triumfowałeś nad przeciwnościami, podtrzymywałeś swoją wiarę pośród prób, wytrwałeś niezachwianie i triumfowałeś wbrew wszelkim przeciwnościom. Teraz nadchodzi czas obfitych błogosławieństw. To jest Boża deklaracja dla ciebie dzisiaj. Choć może ogarnęło cię znużenie, pamiętaj, że twoje zmagania nie zostały zlekceważone. Nowe burze mogą pojawić się, gdy stare ustąpią, ale twoja wiara pozostaje niezachwiana. Twój przełom, choć nieuchwytny, pozostaje nieuchronny. Triumf jest migoczący wewnątrz burzy. Przyjmij to potwierdzenie, wpisując tak. Bóg jest gotowy, aby objawić się poprzez nieprzewidziane drogi, aranżując to, co niezwykłe. Przygotuj się na radykalną zmianę perspektywy. Bóg jest gotów wyeliminować przeszkody utrudniające Jego boskie plany w Twoim życiu. Próby, które obecnie kładą się cieniem na Twojej podróży, wkrótce się rozproszą. Fala możliwości i błogosławieństw utoruje Ci drogę. Znajdujesz się na krawędzi opatrzności, awansu, uzdrowienia, łaski, innowacji, kontraktów i pomysłowości. Bóg jest gotowy, aby obdarzyć Cię tym, co już nosi Twoje imię. Nie jest wymagany żaden pościg, to Cię przyciąga. Potwierdź swoją nowo odkrytą świadomość słowami staje się świadomy. Bóg jest niezachwiany w swoim zobowiązaniu do wypełnienia obietnic, które zainicjował w Twoim życiu. Opóźnienia zamieniają się w cuda. Twoje serce będzie rozbrzmiewać świeżą melodią. Ten sezon otoczy Cię boską dobrocią i łaską, odpowiadając na Twoje żarliwe modlitwy. Trzymaj się obietnicy, przełomy rozkwitają, przekształcając przeciwności w prostotę dzięki boskiej ręce. Uwolnij strumień bezgranicznego dostatku, radości, rozkoszy, wyzwolenia i pewności w swoim życiu. Wystarczy jedna zmiana w porannej rutynie, aby zainaugurować tę kaskadę. Czy jesteś skłonny? Odkryj ścieżkę do obfitego bogactwa poprzez link podany w sekcji komentarzy. Jeśli twoje serce bije w zgodzie z Bogiem, wyraź swoje oddanie, subskrybując nasz kanał. Na tych, którzy oddalają się od swojego autentycznego ja, czeka pocieszenie. Przed nami świetliste dni, które zaaranżują serendypetes wyrównania, obalając bariery, wskrzeszając radość i rozpalając szczęście.
W zaufaniu przyjmij na własność tę afirmację. Aby wyznać swoją zgodność, wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem. Przewiduj cud Bożego planu, przejście od zamieszania do triumfu, od porażki do łaski, od niepewności do dobrobytu. Żadne wyzwanie nie zniechęca Boga. Ten moment jest dostosowany do Jego łaski. Obejmij tę rzeczywistość swoją wiarą i potwierdź deklarację: jestem gotowy, by zabłysnąć. Gdybyś był wtajemniczony w wielki gabelyn Bożych planów, twoja cierpliwość pozostałaby niezachwiana. Zachęta rozbrzmiewa, ponieważ rozwijający się plan przyćmiewa twoje obawy. Dekret ten zwiastuje rozkwit bliski dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wypełniony hojnymi wiadomościami, błogosławieństwami, pomyślnymi perspektywami, uzdrowionymi więziami i rosnącymi kasami. Głos Boga szepcze ponadczasową prawdę, w chwilach obfitości i niedostatku, na szczytach i w przepaściach, wśród śmiechu i łez, poprzez błogosławieństwa i próby, Jego obecność pozostaje niezachwiana. Każdego dnia, każdej nocy, na każdym kroku podróżuje z Tobą. Ta nierozerwalna więź obejmuje wiele sezonów. Bądź pewny Jego czujnej opieki, powierz swoją podróż w Jego niezawodne ręce. Zakotwicz tę afirmację słowami: jestem dla siebie łagodny. Boskie przewodnictwo zapewnia cię do przodu, a nie do tyłu. To ścieżka, którą należy podążać. Czeka na ciebie przyszłość wykraczająca poza twoją przeszłość. Każde poprzednie doświadczenie jest tylko kamieniem milowym. Postęp kusi. Twoja trajektoria jest jaśniejsza niż ścieżka, którą kroczyłeś. Idź naprzód, dobro jest przed tobą. Niech ten wtorek będzie przypomnieniem wysłuchanych modlitw i uspokojonych serc. Boża odpowiedź na czas jest nieuchronna. Spodziewaj się, że objawi się nagle. Powstań więc, powitaj dzień, bo Bóg jest twoim stróżem. Potwierdź swoją gotowość stwierdzeniem staje się świadomy. To, co nie do pokonania, może wydawać się możliwe do pokonania po bliższym przyjrzeniu się. Za kulisami pracuje niestrudzenie. Teraz nie jest moment na zniechęcenie. Okoliczności też nie powinny cię zniechęcać. Przełom jest bardzo blisko. Głos Boga rozbrzmiewa, zalecając powściągliwość w mowie i obfite słuchanie, gdy mądrość przenika przez różne kanały. Użyczając swoich uszu, odpowiedzi będą płynąć, aby zaspokoić twoje potrzeby. Pojawi się czas na ekspresję wokalną, w nim opowieści o Bożej życzliwości. Jak podniósł cię z dna skały na szczyt, nawigował od rozpaczy do przeznaczenia i kierował od zagubienia do głębokiej miłości.
Jednak w tym rozdziale twoją rolą jest wchłanianie. Usiądź u stóp Jezusa, aby zbierać. Okres nauki sztuki wyrzeczenia się, pielęgnowania zdolności przyjmowania. Aby ułatwić przyjęcie, pojawi się program wiary. Z gotowością zadeklaruj swoją afirmację. Jeśli twoja wiara trwa w Panu, wpisz tysiąc dwieście dwanaście. Aby bez wysiłku magnetyzować bogactwo, zapoznaj się z linkiem w komentarzach, ujawniając rewolucyjne rewelacje dotyczące bogactwa od nieustraszonych naukowców NASA. Jeśli twoje oddanie rezonuje z boskością, zadeklaruj subskrypcję. Bóg ujawnia, że trudy życia odłupały fragmenty ciebie. Twój blask przygasł, niewinność zmatowiała, a podczas podróży części twojej istoty uległy erozji. Porzucenie pasji, słabnąca ekscytacja dominuje poczucie straty. Jeśli jednak chwycisz mnie za rękę, rozwinie się skomplikowany plan. Dzięki mnie nauczysz się toczyć wojnę o radość, walczyć o szczęście. Nauczę cię bronić sprawy twojej duszy, twój ogień rozpali się na nowo. Bóg, zawsze czujny, dostrzega twoje potrzeby. Podejdź, poproś, bo Jego pomoc spoczywa obficie. Jego niezachwiana obecność jest niezachwiana. On nigdy nie opuści twojej strony. Po otrzymaniu tej proklamacji ogłoś, żądam tego. Bóg wzywa do porzucenia zmartwień. Sen zakłócony niepokojem jest nieuzasadniony. Niejasny plan rozwijany jest przez Boskiego Ojca, aranżując łaskę w Twoim imieniu, usuwając przeszkody, kierując przypadkowymi interwencjami i przekształcając przeciwności. Chociaż rozwiązania mogą być ukryte, możesz być spokojny, niebiański architekt projektuje Twój sukces. Zbliża się moment odpowiedzi na modlitwę. Choć ukryty, zbliża się. Odwagi, bo Bóg przygotowuje przełom zgodny z Twoim żarliwym błaganiem. Jeśli to rezonuje, wpisz tysiąc pięćset piętnaście. Głos Boga rozbrzmiewa, oświetlając Twoją ścieżkę podczas pokonywania przeciwności losu. Pojawia się światło nadziei. Zbliża się świt afirmacji. Ręka Boga oczyszcza Twoją drogę, usuwa przeszkody, wprowadza okazję i błogosławieństwo. Twoja opóźniona afirmacja wypływa jako powódź boskich możliwości i łaski. Aby przyjąć tę afirmację, wpisz tysiąc siedemset siedemnaście. Twoje istnienie ma większe znaczenie niż ty sam. Na jego podobieństwo zostałeś stworzony, aby oświetlać życie miłością, pomocą i pocieszeniem. Szukaj go, aby odkryć swój cel, zastępując osobistą wolę boską intencją.
Jego miłość trwa, rozbrzmiewając jasnym wezwaniem do przyjęcia Jego celu. Polub ten film, jeśli wiara w Boga znajduje miejsce w Twoim sercu. Jeśli czujesz, że zmarnowałeś lata, przywiązany do niezgodnej pracy, niewłaściwych skojarzeń i niezgodnych dążeń, bądź spokojny, Bóg przywraca utracone epoki. On przekształca plewy doświadczenia w złoto, wzmacniając cię odpornością, mądrością i bezprecedensowym wzniesieniem. On przekształca każdą walkę w odskocznię w kierunku zenitu przeznaczenia. W jedności z Bogiem wszystko staje się wykonalne, nic nie jest daremne. Jeśli powierzysz Bogu głośne tak, twoje zaufanie będzie oczywiste. Dla ciebie, czekającego nad przepaścią potwierdzenia, twoje tak szybko się zbliża. Bóg otwiera szeroko drzwi na twoją korzyść. Działaj z wiarą, radując się, jakby osiągnięcie zostało osiągnięte. Wyraź wdzięczność, bo to nie jest zwykły zbieg okoliczności, twoje potwierdzenie rezonuje. Triumf jest zapewniony, pomimo obecnych pozorów. Bóg wynagrodzi twoje niezachwiane zaangażowanie. Więc stój mocno, pielęgnuj swoją odporność i trwaj niezachwianie. Twój cud pojawia się na horyzoncie. Odbierz go z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Obietnice przylgnęły, marzenia żarliwie błagały, wkrótce boska orkiestracja zharmonizuje okoliczności. Manifestacje wykraczające poza osobistą moc rozkwitną. Bóg, orkiestrator, rozwija wydarzenia daleko poza ludzkie możliwości. Aktywuj strumienie bogactwa, radości, ekstazy, wyzwolenia i pewności z minutową poranną korektą. Czy to Cię intryguje? Uzyskaj dostęp do poniższego linku, aby uzyskać rewelacje dotyczące bogactwa. Jeśli Twoje uwielbienie dla Boga Cię zmusza, uprzejmie zasubskrybuj. Głos Boga rozbrzmiewa, wyraźne wezwanie, zapowiadając obfite błogosławieństwa dla wytrwałego wierzącego. Pośród wytrwałej wiary stałeś niewzruszony. Poświęcenie, pasja i niezachwiana cierpliwość przynoszą słodkie owoce, zwiastując doniosły zwrot. Wkrótce puzzle Twojej podróży zharmonizują się, pojawi się jasność. Przyjmij tę deklarację słowami kocham Cię. Świadomość rozkwita we mnie. Ćwicz empatię, zanurz się w doświadczeniach innych, rozumiejąc ich zmagania. Życzliwość jest najważniejsza, ponieważ nie wszyscy cieszą się takim samym szczęściem jak ty. Głos Boga emanuje, wywołując odwagę, gdy rozwijają się niezbadane horyzonty. Przygody rozbrzmiewają, przynosząc radość i podziw. Podczas całej podróży niezachwiana obecność Boga pozostaje Twoją kotwicą.
Nie lękaj się, bo żadna uformowana broń się nie powiedzie. Bądź pewien, że Jego opiekuńczy uścisk cię otacza. Aby potwierdzić przyjęcie tego przesłania, wpisz tak. Bóg instruuje nowatorskie podejście, okazuj współczucie, odzwierciedlając Jego miłość bez względu na traktowanie przez innych. Przyjmij miłość, która wykracza poza wzajemność. Świat opowiada się za odzwierciedlaniem otrzymanego traktowania, ale Bóg jest orędownikiem miłosierdzia i współczucia. Świętuj swoje osiągnięcia, szukaj Go w swoich potrzebach, ponieważ Jego miłość trwa. Wspieraj niezachwianą wiarę w Jego opatrzność. Jeśli to rezonuje, poświadcz serdecznym wierze. Bóg ujawnia życie poświęcone Jemu, wspierając dziedzictwo miłości, wsparcia i pocieszenia dla innych. Zagłęb się w siebie, aby odkryć boski cel, poddając się Jego zamiarom. Ulegając pragnieniom, błagaj Go o objawienie Jego pragnień. Jego uwielbienie trwa. Potwierdź swoją wiarę tak. Kiełkuje empatia, wyobrażaj sobie życie oczami innych, dostrzegając ich zmagania. Okazuj życzliwość, uznając, że nie wszyscy cieszą się twoimi przywilejami. Rozbrzmiewa Boże przesłanie. Powstań, pozbądź się strachu. Zbliżająca się podróż jest pełna radości i podziwu. Wyjdziesz z niej wzmocniony, jako światło chwały. Nie bój się ludzkiej walki. Jestem twoim niezłomnym towarzyszem. Daremne są plany uknute przeciwko tobie, one się załamią. Moje uczucie cię otacza. Zadeklaruj tak, aby potwierdzić swoje roszczenie. Dziś boski szept kusi, drogi wojowniku. Przed tobą ścieżka, problemy pokonane, jasność odsłonięta. Odpocznij, wygrzej się w błogosławieństwach i spokoju, które przygotowałem. W odpowiednim czasie poprowadzę cię, chroniąc przed żądłem zmartwień. Zaufaj, przestań ranić swe czułe serce niepokojem. Krzywe wątki nie rozkwitną pod moją czujnością. Twoje dobro jest moim oddaniem. Bóg zabezpieczył twoją przeszłość i przyszłość. Strach jest daremny. Mając Boga po swojej stronie, kto lub co odważy się sprzeciwić? Odbierz to, wpisując tak. Słuchaj dziś uważnie głosu Boga, dzielny. Droga przede mną jest mi znana. Wyzwania się rozpływają, jasność się rozwija. Odpocznij więc i rozkoszuj się dzisiejszymi błogosławieństwami i spokojem. W odpowiednim czasie będę Ci towarzyszył na tej ścieżce.
Poddaj się zmartwieniom, które obciążają twoje serce. Moje czujne oko udaremnia wrogie plany. Cenię cię. Jeśli Bóg jest twoim kamieniem węgielnym, potwierdź tak. Bóg potwierdza swój uścisk, tworząc ścieżkę zalaną radością i podziwem. Przypływ odporności nasyca, wychwalając Jego imię. Zastraszanie przez ludzi nie ma wpływu. Jestem twoim strażnikiem. Żaden plan nie będzie się rozwijał przeciwko tobie. Moje uczucie pozostaje niezachwiane. Potwierdź swoją afirmację tak. Rozwiej cień zwątpienia, siła trwa. Pomimo ciężarów, które dźwigasz, siła trwa. Teraz jest twoja godzina, aby ocenić ciężary ciągnące cię nisko, aby się uwolnić. To przesłanie rezonuje z tymi, którzy przemierzają, znoszą lub triumfują nad próbami. Trzymaj głowę wysoko, pozostań błogosławiony, pielęgnuj pozytywne nastawienie. Potwierdź swoją wiarę subskrypcją kanału. Czy kiedykolwiek czułeś pustkę, żar twojego serca osłabł, mentalne łamigłówki z rozczłonkowanymi fragmentami, twój wzrok niezakotwiczony w widzianych widokach, ale tęskniący za tymi, których jeszcze nie doświadczyłeś, jak dryfujący balon, nieświadomy swojej podróży, ale wyczuwający przyciąganie oceanu. Początkujący duch, zaznajomiony z eliksirem życia, ale nie z jego całością. Potwierdź tak, jeśli to rezonuje. Świt się obudzi, wszystko zbiegnie się w jasność. Z tygla bólu wyłoni się cel. Wiedz, że Bóg nieustannie czuwa, tworząc ścieżki tam, gdzie żadna nie wydaje się prawdopodobna. Raduj się radością zrodzoną z głębokiego zrozumienia. Błogosławieństwa ukryte w zmaganiach wkrótce się ujawnią. Boski bodziec czeka, nastawiony na Twoją odnowę. Jeśli Bóg jest najważniejszy, powiedz tak. Traktuj Boga priorytetowo, bądź świadkiem Jego wzajemności. Zgodne z Jego celem ofiary przynoszą owoce. Poza dzisiejszymi ograniczeniami, On przewiduje to, czego ty nie jesteś w stanie pojąć. Porzuć obawy, w swojej życzliwości zaaranżuje wyczyny wykraczające poza wyobraźnię. Połóż swoją ufność na Jego ołtarzu, tam leżą promienne rezultaty. Znajdź ukojenie w czułych ramionach mego pokoju. Zrzuć ciężary przeszłości, powitaj nowy łygę. Przyjmij odnowę, udaremnij przeszkodę wzrostu. Ugruntuj się w teraźniejszości, uciekając od szponów przeszłości. Zmiany kuszą.
Dzisiejszy dzień rozwija się na nowo, płótno dla życia pełnego radości i spełnienia. Uwolnij się od narzuconych sobie granic. Tajemnice życia są Twoim prawem. Siła tkwi w Twoich myślach i przekonaniach. Przypieczętuj jestem obfity. Dzisiejszy dzień jest progiem możliwości. To ulotny dzień, który możesz zmarnować lub wzbogacić. Wybierz mądrze, ponieważ jest to wymiana. Twój czas za chwilę dziedzictwa. W jej następstwie rozkwitnie coś pięknego. Wznieś się do głęboko szczęśliwego królestwa. Promieniuj radością i wiarą i daj się objęci tym, którzy cię otaczają. Czy jesteś gotowy? Odpowiedz tak. Bóg nakazuje, porzuć troski. Złóż ciężary u mych stóp, ze mną są bezpieczne. Lęki i smutki znikają, przyćmione ciepłem mojej miłości. Dziś dostrzeż moją moc. Ożywiaj swoją istotę. Jeśli jesteś gotowy, ogłoś to. Rozszerz to przesłanie na tych, którzy mi ufają. Głos Jezus jest Panem, aby poprzeć nasz kanał. Subskrybuj, włączając powiadomienia. Otocz się promieniami pozytywności, pokrewnymi duchami, które pielęgnują marzenia, wzmacniają ambicje i wzmacniają Twoją istotę.